Ruch TV. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Soma, great to see you again in Ruch, great to see you on our camp. In official article you told that you have contact with president of the city, so tell something about us because it's very interesting.
No, he just said me he would like that I stay. We spoke after the last game. I said him that I felt home here from the first moment, and that's why he said then come back here and stay with us for a long. Normally it was not an easy decision because I had offers from other clubs, from Ekstraklasa, from First League of Hungary, but first time of my life and of my career I said, listen to your heart, not always to your brain. And I feel a lot of love here from the club, from the fans, from the staff, from everybody. And that's why I say maybe better to stay here and use this love for the football and play good and go back to Ekstraklasa.
Great words, so enjoy the camp and hope you have a good time in Ruch again.
Thank you so much. Me too.
Grzegorz Górski z firmy Football Code, która pomaga nam w organizacji tego zgrupowania w Busku. No, na co tutaj Ruch może liczyć?
W Busku Zdroju zawsze profesjonalne warunki, nie tylko jeśli chodzi o zakwaterowanie, o bazę sportową, ale też bardzo przyjemne otoczenie. Jesteśmy akurat w hotelu Bristol, który jest na skraju Parku Zdrojowego, gdzie zawodnicy również mogą w porach pozatreningowych zażyć troszkę rekreacji, relaksu. Hotel Bristol, pełna odnowa biologiczna, pyszne jedzenie, siłownia, salka fitness, 500 metrów mamy do kompleksu boisk piłkarskich Buskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, boiska pełnowymiarowe naturalne, mniejsze naturalne, hala sportowa pełnowymiarowa, siłownia, także wszystko, co potrzeba profesjonalnym drużynom i wymagającym drużynom w okresie przygotowawczym.
Czołem młodzieży.
Dzień dobry.
Przedstawiciele niebieskiej młodzieży, Daniel, Kamil. Ilu was łącznie pojechało z zawodników tam z rezerw, z juniorów?
No, łącznie sześciu, nie? No, z sześciu z Walasem, z bramkarzem, no i sześciu.
6, no.
Kiedy się dowiedzieliście, że jedziecie?
No tak oficjalnie, no to wczoraj, nie?
O 11.
<laughs> Oficjalnie to wczoraj, no wiadomo, że gdzieś tam można się było domyślać, no ale gdzieś tam oficjalna właśnie wiadomość, no to była wczoraj o 11.
No to chyba się ucieszyliście, co? Jak to zielone światło się zapaliło.
No tak, no wiadomo, że gdzieś tam no teraz jest większa szansa, żeby tam grać, no i po prostu trzeba z tego korzystać, nie? A to, że już jesteśmy na obozie, no to no nic, tylko się cieszyć.
No Kamil, ty zacząłeś w pierwszym składzie mecz kontrolny z Puszczą Niepołomice. Wydaje się, że tak czytając po opiniach, że pozytywne recenzje zebrałeś, już poszła grafika z twoim cytatem, nawet ja społecznościowe zrobiłem, więc trochę też poczułeś takie pierwsze zderzenie, co to znaczy być w ruchu.
Grafika już była. No tak, no na pewno jest to tam fajne uczucie. Szkoda tej sytuacji najbardziej, no gdzieś tam, no jakbym strzelił, no fajna akcja, no ale no nie udało się niestety tego skończyć gdzieś tam.
Mogłeś w pierwszej połowie.
No ale, no tak jak na treningu.
Jak na treningu.
<laughs> No ale myślę, że było pozytywnie gdzieś tam, no wiadomo, że to też takie pierwsze spotkanie gdzieś tam na takim, no można powiedzieć, profesjonalnym poziomie, no i myślę, że będzie coraz lepiej, no teraz też mamy jakieś tam sparingi, no to myślę, że dostaniemy szansę od trenera.
Co, obawiacie się obozu? Jak to będzie? Obciążeń?
Nie no.
Chyba nie, jesteśmy bardziej tacy szczęśliwi, no, że gdzieś tu jesteśmy właśnie z drużyną, z ludźmi, którzy mają już tam swoje występy w Ekstraklasie, no i
Też mówiłeś, że Filip Starzyński w czasie meczu ci pomagał, co? Dużo.
no gdzieś to doświadczenie, nie? Wiadomo, że gdzieś tam Filip taktycznie no, naprawdę jest bardzo dobry też umiejętnościowo, no i gdzieś tam fajnie, że pomaga, nie? Też tym młodszym gdzieś tam ma fajne podejście przede wszystkim.
No to chłopaki, udanego obozu i walczcie o swoje.
Dzięki bardzo.
Panowie, witamy Was na zgrupowaniu. Pierwszy dzień, jak widzicie, warunki dopisują. To jest naprawdę bardzo dobry czas, żeby się dobrze przygotować, żeby każdy z Was zadbał o formę nie tylko fizyczną, ale również o więzi, które w takim okresie też buduje się, również i z nowymi członkami zespołu, którzy dołączają. Także naprawdę bardzo dobry czas. Dobrze, że się spotkaliśmy w tym okresie i życzymy Wam udanej i takiej owocnej pracy. I na koniec, przed treningiem chciałem powitać nowego zawodnika. Zapraszam, Denis. Chodź tutaj.
No chodź, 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 chodź.
Čo mám? Okolo všetkých?
Tak, nie, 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 tutaj wiesz. Przedstawimy Ciebie, bo wiesz, nie było jeszcze oficjalnie możliwości, bo podpisałeś kontrakt niedawno, a w weekend miałeś czas na to, żeby te sprawy swoje pozałatwiać, więc Denis Ventura dołączył do nas, już jak widzieliście. Co, życzymy Ci wszystkiego najlepszego, dobrej rywalizacji, dużo zdrowia, żebyś walczył o swoje miejsce w tej drużynie. Wierzę, że pomożesz temu zespołowi, a zespół pomoże Tobie w realizacji naszych wspólnych celów. Wszystkiego dobrego i teraz speech. <laughs> Krótki.
Chlapci, ďakujem za privítanie a teším sa na spoluprácu, na tréningy, aby sme makali spolu, každý deň byli lepší a lepší a aby sme šlapali spolu ako tím a všetko dobré všetkým. No.
Tak.
Dobra.
Okej.
How about your first training in Ruch?
It was good. We start like slowly. We prepare our body after the travel, and after we make good passing, good play. After we shoot some shots, so it was fine. It was fine. Very good training.
You had to say hello to all the team before the training.
Yes. I say hello. Ďakujem za privítanie and things like that. So
In Slovakian is no problem.
guys, no, môžem po slovensky, takže chlapci ma privítali, dobre, všetko, chalani sú super, tréner super, takže super tréning, teším sa.
I saw that you are good in free kicks. Your shoots was I think, some of them was perfect.
Niekedy dám gól, ale <laughs> niekedy to ide hore, takže, ale snažím sa, aby to bolo dobré.
Oby było ci dobrze w ruchu.
Tak, dziękuję, dziękuję.
Trener ma piękną czapkę.
No to jest...
To nie będzie dobry marketing.
Czy ona jest piękna, no to się za chwilę okaże pewnie po komentarzach, natomiast
Jak to mówią, ładnemu we wszystkim ładnie.
tak, ładnemu we wszystkim ładnie, także cieszę się bardzo, bo to jest nowy gadżet, który jest wykorzystywany przez sztab szkoleniowy i mam nadzieję, że będzie się sprawdzał nie tylko na treningu, bo wiem, jakie są warunki. Temperatura jest wysoka, słońce świeci, więc czasami czapeczka jest bardzo przydatna i mam nadzieję, że będzie się sprawdzała.
Tak jest. Kilka wzorów, bodajże 4 w naszych punktach sprzedaży i na sklep ksruch.com, także komu się podoba taka czapka, jaką ma trener Karol, to zapraszamy.
I oczywiście polecam tą czapeczkę.
Warto ten czas rzeczywiście bardzo mocno poświęcić, tak sprofesjonalizować wszystko, co robimy, na maksa wycisnąć z tego okresu po to, żeby na samym końcu wyjechać z tego obozu zdecydowanie lepszym, przygotowanym. Mamy 4 tygodnie, nawet niecałe 4 tygodnie do pierwszego meczu ligowego. Ktoś by powiedział dużo czasu, jest sporo czasu, jeśli się go wykorzysta, każdy trening, każdą jednostkę, ale też tego czasu z drugiej strony nie jest aż tyle, żeby powiedzieć, że mamy czas i spokojnie będziemy się wprowadzać, bo my jesteśmy już po tym okresie wprowadzającym, już zrobiliśmy pewną pracę, a chcemy na zgrupowaniu wejść w te obciążenia, które będą już te maksymalne, bo po obozie już wejdziemy w mikrocykle startowe, więc też ta praca będzie trochę inna. Sami widzieliście, że ten dzień dzisiaj był taki regeneracyjno-pobudzający, ale jutro już te dwie jednostki będą mocne, tak samo w środę, w czwartek te jednostki będą bardzo, bardzo mocne.